Hej, witam was serdecznie z tej strony Hallack. Słuchajcie, kolejny odcinek bitew nostalgicznych, czyli historycznych inaczej. Yy, I dzisiaj zobaczymy sobie fantastyczną grę Leoparda. Leoparda jedynki, czyli dziesiątki, ale na mapie Port. Yy, Już wam prezentowałem tą mapę, teraz jest z zupełnie innej strony, także będziecie mogli tutaj yy, sobie poznać i zobaczycie, jak kolega mądrze zagra, bo gra mądra rzeczywiście będzie. Okej, to co wam kiedyś mówiłem, na ten most bardzo, bardzo dużo spoterów jeździło, a kolega tutaj jeszcze będzie wykorzystywał osłonę jego. Co prawda jedna artyleria jest w drużynie przeciwnika i naprawdę może tu rąbnąć. Pierwszy strzał rykoszet. Nic się za bardzo nie zdarzyło. T pięćdziesiąt cztery atakuje właśnie tamtą stroną. Bo kolega tutaj próbował aż w garnek strzelić, to naprawdę jest... Pamiętajcie, że ten murek chroni czołgi. Także, o, w tym momencie taki strzał na ślepo, chyba to weszło nawet. Przedziera się T pięćdziesiąt cztery, natomiast no nie ma wsparcia, kurczę, zupełnie nie ma wsparcia. Tam jest ten słynny domek, można było się za niego schować, ale jak widzicie, dupsko mu widać. No i niestety, bez wsparcia, o, powiększę wam mapkę, bez wsparcia tam nic nie zdziała. Bardzo dobra tam jest mapka na T pięćdziesiąt cztery na granie wieżą, tam są takie łagodne wzgórki, no ale niestety samotna jazda, widzicie jak się kończy. Kolega bardzo ryzykuje, muszę wam powiedzieć, bo Leopard w tym miejscu plus artyleria, obiekt w drużynie przeciwnika, no to jest tragedia. Tutaj te bariery przeszkadzają. No i z... zasuwa dziewięćdziesiątka do bazy i zobaczcie, co robi kolega. Nie każdy tak by się zachował. Niektórzy po prostu by yy, najzwyczajniej w świecie dalej sobie kampili, a tutaj jest wycofanie się, żeby obronić artylerię chyba. Dodatkowo Leopard kontra dziewięćdziesiątka, no to strata hapsa. Chyba zdajecie sobie z tego sprawę, także ryzykowne jest wyskoczenie. Nie mówię, że się nie da go rozwalić, ale naprawdę dużo może hapsa zabrać. Okej, jest dziewięćdziesiątka. Proszę bardzo, drugi strzał. I teraz o dziwo, nie wiem, czy chyba ma wieżę uszkodzoną, nie wiem dlaczego tak gra gościu. Teraz się dingnął, no kąt potężny. <laughs> A M X trzynaście dziewięćdziesiąt rozwalony, można jechać z powrotem. Tutaj oczywiście przed artylerią jest ochrona, dużo budynków, jakieś silosy. Zobaczymy, co to dalej będzie. Już żabie skoki obserwujecie, takie, taka skokowa jest yy, animacja. I mamy S sto. E, tutaj też ryzykownie, bo babok może wrzucić, ale widzę, że kolega się tym kompletnie nie przejmuje. Eseta jest na środku. No i gość dał za wygraną. <laughs> Widzę, chowa się za murkiem. To jest dziwne dla nas teraz, bo wiadomo, że strzela się w murek i jest przebicie murku i później jeszcze pocisk ląduje w czołgu. Na tej mapce w tamtym czasie ten murek był jak kurka niezniszczalna skała. Dopóki nie został rozwalony, to każdy pocisk na nim e, się jakby detonował. No, S T jeden. S T jeden, jeszcze stara S T jeden chyba. Już nie pamiętam. Proszę bardzo, rozwalony. Kolega już sporo obrażeń na pewno ma. Dwa fragi. Jest Batchat. Dostaje pięknie. Ryzykuje kolega Detraka i to takiego naprawdę paskudnego. No ale Batchat, jeżeli nie będzie trafiał, to kiepska sprawa. Takie wyjeżdżanie na magazynkowca, ale już ma sto czterdzieści hapsa, dobra. Kolega jest detrakowany. Na moście widać dwóch delikwentów, czy to nawet trzech. E, chyba dwóch. No i bitwa rozgrywa się po lewej stronie tam. Tam jest dosyć fajna osłona przed artylerią. E, ciężkie czołgi lubiły tam jeździć, pamiętam. Teraz ta słynna bujawka na torach. Na Ensku chyba najbardziej widoczna. Otóż, moi drodzy, kiedyś gąsienice nie uginały się tak jak teraz. Te koła nie uginały się, tylko po prostu, no, <laughs> można powiedzieć, że bardzo dziwne ruchy czołgi wykonywały na torach. No, będzie zajechanie tutaj. <laughs> Kurczę. No, kolega ma utrudnione, bo za duże ten przybliżenie wziął. No, jest ten Centurion, on jeszcze na strzał jest. No, gąska. Wykończony. I za rurkami, proszę bardzo. Ten się chyba ładuje, bo już by strzelał. Tak, T sześćdziesiąt dziewięć, też słynny czołg. Zamierzam wam zaprezentować ten pojazd, kiedy miał trzysta penetracji. Bo był taki czas, że trzysta penetracji było na T sześćdziesiąt dziewięć i naprawdę grało się fajnie. Yy, najlepiej o dziwo na taki bliski dystans, ponieważ wtedy to były pociski hit, no i strzelanie na duże odległości było kompletną stratą kasy czasami. Jest siedem, ale kolega przeładowany, bach.
Sześć fragów w tym momencie. I zobaczcie, ile hapsa jeszcze. No, tutaj wyjechał potężnie. <laughs> Znów murek go ocalił, bo normalnie przez ten murek esetka przecież ląbnęłaby. No, przewaga jest dosyć duża, tu już Baboczysko dwa fragi jeszcze zdobyło, a nie powiedziałem chyba, sponsorem tego odcinka jest Angel of Darkness, kolega. E, on tutaj operatorem tego fantastycznego niemieckiego pojazdu. I wybuch amunicji jeszcze. I eseta z tyłu, proszę bardzo. Bach. Ósmy frag, to jest oczywiście medal Radleya Waltersa. Bardzo, bardzo fajnie rozegrana bitwa. Zerknijmy, co tutaj kolega wyczyniał. Jest oczywiście M K, chyba nikogo to nie dziwi. Medal Radleya Waltersa jest snajper i Top Gun. Te, tego odznaczenia też już nie można zdobyć, czyli snajper. I dalej jest Leopard jeden, osiem tysięcy sześćset pięćdziesiąt cztery punkty obrażeń, osiem fragów, tysiąc pięćset expa. Dodatkowo jeszcze mamy dwadzieścia dziewięć strzałów i, yy, dwadzieścia osiem celnych, <laughs> co nie jest przecież aż tak często spotykane, e, chociaż to Leopard, zdaje sobie z tego sprawę. Mamy, kolega zarobił sto siedemnaście tysięcy na koncie premium i pięćdziesiąt dziewięć tysięcy na czysto, bo były tu strzały praktycznie chyba tylko, e, z normalnej amunicji. Dobra, moi drodzy, tak to kiedyś było na mapce Port, tak to się kiedyś grało. Żegnam się z wami, do usłyszenia.